Teatr Jaracza dobrze mi się kojarzy, ponieważ spędziłem tu kawał swojego młodego życia. I nie na widowni, tylko właśnie, powiedziałbym, za sceną. Jest trochę taki zapruszony takim pyłem księżycowym, taki nietykalny trochę. Nie wiem dlaczego. Może to jest kwestia przyzwyczajeń ludzi, może pewnych obaw, że nie wolno ikon dotykać, a może można. Nigdy nie zastanawiałem się nad tym, żeby go namalować. Nigdy mnie nie interesowało, ale jak sobie poczytałem trochę na jego temat, a że też interesuje mnie takie dwudziestolecie międzywojenne, takie czasy powojenne, przedwojenne, więc mówię, kurczę, to jest facet z kręgu moich zainteresowań.
Czy Jaracz w nowej odsłonie twojej może bardziej będzie straszył mieszkańców lub będzie bardziej dla nich zauważony?
Zadaje pytania, ten jego przeszywający wzrok zadaje pytania nam, co my sobie myślimy o nim, o teatrze. Ja też w obrazach, chociaż on jest dosyć przedstawieniowy tutaj z twarzy, ale nie chcę za dużo gadać. Jego wzrok właściwie jest tajemniczy. On nie mówi za wiele. Właściwie jest zagadką. Ja bym wolał, żeby tak zostało. Żeby był zagadką, dużym znakiem zapytania. Wolę taką niepewność. Czy on na pewno straszy. Dzięki temu, że maluję go, zacząłem sobie zadawać pytania, kim był, gdzie żył, co robił, jakim był człowiekiem. A ja lubię wtedy wertować sobie różne książki, różną, wiesz, encyklopedię, sprawdzać. To jest takie szukanie, trochę mi się wydaje, że to jest tak jak z wykrywaczem metali.
Tak.
Że szukamy, szukamy, wiemy mniej więcej, co możemy znaleźć, oby nie to coś gorszego, ale szukamy, to poszukiwanie jest fajne. Właśnie to odkrywanie, to takie jak szukanie skarbów. O, to jest coś w tym stylu, mi się wydaje. Nie chciałbym też, żeby to była taka postać posągowa, właśnie taka, do której nie można się doczepić, do której nie można zwrócić uwagi. Uważam, że warto kąsać takie ikony. Może to będzie inspiracja. Właściwie to ja chciałem zadać coś taki klimat na zasadzie inspiracji do czegoś. Właściwie taki początek. Tak bym to nazwał. Początek do myślenia, nowego myślenia o Jaraczu.